Cześć, to Bogusz Pękalski, witam w 36. odcinku bloga Startup My Way. <clears throat> Pozdrawiam z dżungli. <laughs> Jesteśmy w tym momencie dalej na Teneryfie. Jesteśmy w Loro Park, jednym z najlepszych takich parków zoologicznych tutaj. Niestety bardzo dużo tutaj osób jest wokół mnie, więc <clears throat> ciężko tutaj coś sensownego nagrać. Są różne opinie o tym parku, więc możecie znaleźć opinię, że tutaj niektóre zwierzęta są gorzej traktowane i żeby bojkotować ten park, no ale my stwierdziliśmy, że chcemy się przekonać na własnej skórze, zobaczyć, jak to tutaj wygląda, więc no na pewno jest to niesamowite doświadczenie i bardzo, bardzo duże wrażenie robi to, co tutaj można zobaczyć. Zaraz wam pokażę na przykładzie, jak tutaj wygląda. Jest wiele różnych pokazów na miejscu, na przykład pokazy orek czy delfinów, więc o, tutaj <laughs> ludzie myślą, że <laughs> kręcę w drugą stronę, więc się chowają przed kamerą. Nie jest takie proste, żeby tak nagrywać, bo to jest naprawdę, ten park jest oblegany. Dobra, lecimy z tematem. Zobaczcie, jak wyglądają atrakcje parku Loro. I już jesteśmy po wszystkich pokazach: orki, delfiny, kurcze, meduzy, papugi. Też ten pokaz z papugami średnio mi się podobał, bo faktycznie papugi jeżdżące na rowerze, czy po prostu wykonujące polecenia jakoś mi się do końca nie podobają. Ale orki, delfiny, kurczę, naprawdę mega. Będziemy się powoli zbierać. Wejście w ogóle do tego parku jest dosyć drogie, 34 euro, czy 36 euro.
Więc nie jest to taka tania, tania zabawa. No i masa ludzi oczywiście. Oczywiście nie ma to nic wspólnego z jakimiś prawdziwymi Kanarami, ale to nie szkodzi. Tak samo zoo w Warszawie nie ma specjalnie dużo wspólnego z prawdziwą Warszawą i prawdziwymi warszawiakami. Więc wydaje mi się ten argument taki średni. I teraz zbieramy się zobaczyć najstarsze drzewo w ogóle z czasów prehistorycznych. Niektórzy mówią, że ma 3000 lat, niektórzy, że 500-600. Zobaczymy, można je zobaczyć tylko z odległości kilometra, więc tak, ruszamy dalej. Do zobaczenia. Jeszcze jedna niesamowita rzecz, którą zobaczyliśmy tutaj w Loro Park. Taki tunel, morski tunel. Po prostu jesteś w takim tunelu, wokół ciebie pływają ryby i głównie pływają tam rekiny. Więc tunel z rekinami, z płaszczkami, kurczę, naprawdę taki wąziutki, wchodzisz do takiego wąziutkiego tunelu i wszędzie masz po prostu ryby, rekiny, no robi wrażenie, robi wrażenie. Także dobra, zmykamy teraz obejrzeć drzewo, najstarsze drzewo świata.
Das hier oben, guck mal hier. Ein Hai. Oh Mama, das ist ein Hai. Die fressen Haie.
Dojechaliśmy właśnie do smoczego drzewa. O proszę, to jest właśnie smocze drzewo. I nie wiadomo, ile ma lat, tak jak mówiłem, może 500, 600, może około 1000, może 2-3 tysiące lat. Problem jest taki, że to drzewo, ten gatunek drzew nie ma słoju, więc nie da się zbadać wieku w taki normalny sposób. Jest też przypuszczenie, że to drzewo jest złożone z kilku innych drzew, jakby te drzewa się połączyły. Możecie zobaczyć tutaj mniejsze drzewa tego typu. Widać, że te jakby zielone igliwie, można powiedzieć, czy zielone liście w zasadzie, jest bardzo, bardzo podobne, dlatego stwierdziłem, że to jest chyba ten sam gatunek. Oczywiście nie jestem ekspertem. O właśnie, tak to wygląda. Czy warto zobaczyć takie drzewo, czy nie warto? Wstęp 5 euro, <laughs> ale zdecydowaliśmy się zobaczyć. Widok jest całkiem ciekawy. A temat, który chciałbym dzisiaj jeszcze poruszyć, to co w zasadzie daje vlogowanie, szczególnie takie vlogowanie w podróży, a w zasadzie ogólnie vlogowanie, nagrywanie tego, co się robi w swoich dni. Przede wszystkim daje mi to większy Większe skupienie na detalach, na tym, co widzę, na przykład na roślinności. Też dużo fajniej się zwiedza pewne rzeczy, kiedy jakby dokumentuję to i wiem, że potem wyciągnę z tego esencję i zrobię z tego jakiś film. To potem bardzo fajnie, bardzo fajnie wygląda, no bo w momencie, kiedy weźmiemy te wszystkie nagrania, wytniemy tylko najważniejsze części, odłożymy wszystkie dojazdy, czekanie w kolejce, jakieś rzeczy, które nie są ciekawe, to będziemy mieli taką esencję, podłożymy pod to jakąś fajną muzykę, będziemy mieli esencję tej podróży. No na pewno też dokumentowanie życia. Ja na przykład za rok, za dwa, za pięć będę mógł obejrzeć te wideo i zobaczyć, że byłem tutaj i tak to wyglądało. Taki słowa, obraz działa dużo lepiej niż słowo pisane. Tak wiadomo, mogę to zapisywać, zapisuję dziennik od jakichś 3 lat, ale jednak wideo wydaje mi się, że działa tutaj lepiej. No i poza tym jest to taki, ja na przykład lubię pokazywać to, co robię, dzielić się z wami i pokazywać różne ciekawe rzeczy, bo wiem, że perspektywa każdego człowieka jest inna i każdy ma coś do przekazania. Wydaje mi się oczywiście, że to musi być w jakiś sposób ciekawe i mam nadzieję, że te moje vlogi są w jakiś sposób dla was ciekawe. Są też trochę zróżnicowane, czasem mówię bardziej biznesowo, a teraz robię taki eksperyment bardziej podróżniczy. Łączę takie moje dwie pasje. Mam nadzieję, że to jest ok. I staram się też wyciągać, łączyć te rzeczy, jeżeli chodzi właśnie o vlogowanie w podróży, łączyć te rzeczy biznesowe z właśnie podróżami. Więc na przykład będąc w Loro Park, zauważyłem, jak robi się dobre upselle. Naprawdę ten park to jest jeden wielki upsell, cross-sell, gdzie wchodzimy i od razu widzimy, że można kupić jakąś czapeczkę za 4 euro, ale jest przeceniona teraz na 1 euro. Wszędzie są ceny przekreślone i nowa cena. Wchodzimy do parku, mamy od razu zdjęcie, jakby zawodowy fotograf robi nam zdjęcie i potem przy wyjściu możemy to zdjęcie sobie kupić. I te zdjęcia faktycznie są dobre. Te zdjęcia są faktycznie dobre. Wszędzie są właśnie jakieś upselle, jakieś promocje, można jakieś pakiety kupić z biletem razem, można kupić na przykład obiad, więc jest tu dużo, dużo różnych takich marketingowych trików, ale naprawdę zrobionych bardzo dobrze. Można też kupić wejście do innego parku, Siam Park, gdzie mamy taki, to jest jeden z największych akwaparków w Europie. Nowy się buduje w Warszawie, więc chyba nasz będzie największy.
W Mszczynie bodajże. I w Loro Park można kupić bilety do tamtego drugiego parku. Podejrzewam, że oni mają jakiś deal, albo to jest jeden właściciel. Po prostu można kupić tańsze bilety przed wyjściem z Loro Park. Tak, o 10 euro, 10 euro tańsze, to jest dużą przewagą. Można też kupić bilety, żeby wejść drugi raz, za połowę ceny drugi raz do Loro Parku, więc naprawdę można się uczyć marketingu od tych ludzi. Wszystko wygląda bardzo dobrze. O, i jeszcze ostatni smaczek na koniec, jeżeli chodzi właśnie o takie kwestie marketingowe, to była część z pingwinami, była taka wyspa pingwinów, bardzo fajna. I przy zejściu z tej wyspy był sklep. Ja nawet nie wiedziałem, że to sklep, myślałem, że to jest plac zabaw dla dzieci, bo były zjeżdżalnie do jakby takich piłek, a to były po prostu wejścia do sklepu dla dzieci i naprawdę 1/3 dzieci chodziła z tymi pingwinkami, które można było kupić w tym sklepie. Także łączenie takich rzeczy biznesowych z podróżami bardzo fajnie, bardzo fajnie działa. Jest to ciekawe, mam nadzieję, że dla Was też to jest jakoś ciekawe. Mam nadzieję, że wybierzecie się na Teneryfę i mam nadzieję, że zainspiruje Was do odwiedzenia niektórych rzeczy. I tak, i tyle na dzisiaj. Zbieramy się już do domu. Jutro pewnie będziemy trochę odpoczywać, więc no i potem wracamy. Wracamy. Więc trzymajcie się, dzięki za dzisiejszy odcinek. Dzięki, do usłyszenia, cześć. Zobacz, jak on jest przyblokowany kamieniem koło. Żeby nie ten. Ograniczenie do 20. Idziemy w dół.